Dzień dobry, witam Was w sobotni poranek. Słoneczko wstało, więc my też zaraz wstajemy. To jest moja po prostu sobotnia rutyna, że lato już mi wbija do łóżka. Po wstaniu zrobiłam taki check swojej skóry i powiem Wam, coraz bardziej jestem zadowolona z tego, jak ona wygląda po przebudzeniu. Musi to być kwestia witamin, bo nie wiem czego, może jeszcze pielęgnacji, albo może po prostu geny. Normalnie dzień zaczęłabym od śniadania, ale jestem na programie metabolicznym, więc każdy mój dzień w zasadzie codziennie zaczynam od ziołowej herbatki z Activize'em, czyli witaminami B oraz aminokwasami, także cheers! Zarówno śniadania, jak i wszystkie posiłki jem obecnie bez cukru, bez soli, więc naprawdę muszę się nakombinować, żeby to smakowało. Na śniadanie muszę zjeść białko, więc postanowiłam wbić 2 jajka do kokilki różowej, dodać trochę czosnku oraz ziół i taką kokilkę wrzucam do airfryera, żeby mi się zapiekła. Będzie to taki trochę pieczony omlet. Przy okazji będzie to coś ciekawszego niż zwykłe jajka ugotowane na twardo, bo takie jem prawie codziennie. W międzyczasie musiałam ogarnąć swoją skincare, czyli płatki pod oczy, które nieraz Wam mówiłam, że trzymam je w lodówce. Tutaj macie zbliżenie, których używam. Z uwagi na to, że bardzo często mam spuchnięte oczy, a te płatki zimne, takie z lodówki, to jest taka ulga i pomagają mi się po prostu ogarnąć. Także słuchawki, afirmacje i lecimy ze sprzątaniem.
Witajcie w moim sobotnim vlogu. Dzisiaj mam dosyć aktywną sobotę, bo kilka rzeczy mam zaplanowanych. Pierwsza rzecz, za jaką się zabieram z rana, to jest ogarnięcie mojego mieszkania, bo jest tragedia. Jest tragedia po prostu po tym tygodniu. Ja nie wiem, co się zadziało, ale w kuchni jest bałagan, w biurze jest bałagan, w sypialni jest bałagan, więc zaczynam od ogarnięcia i odgruzowania kuchni, salonu. Puściłam odkurzacz już sprzątający. Muszę ogarnąć łazienkę, kosmetyki. I plan na dzisiaj jest taki, że zamierzam przygotować sobie posiłki na kilka dni do przodu. Moja siostra ma dzisiaj też studniówkę, więc jadę ją umalować, zrobić jej włosy jako Big Sis, która dba o to, która zawsze daje te makijażowe rady. I potem mam zaplanowaną pracę z moją mamą, jeśli chodzi o dokumenty, bo otwieramy w zasadzie wspólnie firmę, więc musimy trochę usiąść nad procedurami, umowami dla pracowników i takie rzeczy. I mam w planach jeszcze ogarnąć mój kanał na YouTubie i przy tym wszystkim nagrywać vloga i nie zapomnieć o nagrywaniu, bo czasami mi się zdarza tak, że wiecie, nagrywam vloga, po czym w połowie dnia przestaję, bo totalnie mnie praca dojedzie czy coś, więc mam jeszcze taką pracę koncepcyjną na dzisiaj przy komputerze. No i zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Póki co śniadanie się robi, ja ogarniam kuchnię i zabieram Was ze sobą.
Swoją drogą nie jest to taka typowa sobota, bo nie usiądę sobie, nie wypiję kawki, nie pójdę do kawiarni, nie zjem czegoś na mieście, bo jestem na programie metabolicznym, czyli takim programie, który obejmuje suplementację i restrykcyjną dietę. Pokażę Wam też dzisiaj, jak wygląda taki mój typowy dzień diety. Dzisiaj mam dzień zielony, to oznacza, że jem wyłącznie białko w postaci ryb, kurczaka. Mogę też wołowinę, ale akurat nie mam jej kupionej. Kupiłam sobie łososia, kurczaka, więc będę sobie dzisiaj według tego planować posiłki na kolejne dni. Mam też jogurt, który zrobiłam sama. Słuchajcie, ja wiem, że jogurt naturalny jest zdrowy ogólnie taki w sklepach, ale ja poszłam level wyżej. Ja zrobiłam jogurt sama w jogurtownicy, na zasadzie zalałam go mlekiem 0,5% i żywe kultury bakterii tak się tam namnażały przez kilka dni, że normalnie wyszedł mi zdrowy, pyszny jogurt grecki, gęsty. Pokażę Wam, jak to wygląda. No i moje śniadanka bez soli, bez cukru, bez węglowodanów. Dzisiaj też będziecie razem ze mną śledzić.
Zobaczcie, ile rzeczy jest w łazience, ale zabieramy się za to szybko. Chciałabym, żeby w rzeczywistości sprzątanie wyglądało tak jak na wideo, ale i tak idzie mi to sprawnie. Lubię sprzątać moją łazienkę, jest to moment takiego odstresowania, kiedy wyłączam głowę. Bardzo często mam słuchawki, słucham afirmacji albo jakieś podcasty. Więc kilka rzeczy i gotowe. Możemy iść na śniadanie, które już się zrobiło. Tak wygląda mój pieczony omlet, bez soli, bez smaku, bez radości. Nie, żartuję, nie jest źle.
Odkurzanie i zmywanie podłogi się dzieje, a ja mam mój omlecik pieczony. Pokażę Wam, jak on tu wygląda. Są to po prostu upieczone jajka z przyprawami. Jak wiecie, jestem na diecie bez soli. Jeśli chcecie takie coś sobie zrobić w domu, polecam. Bardzo dobre, ale właśnie dodajcie sobie trochę soli, bo wtedy ma to fajny smaczek, albo jakieś warzywa i owoce. Ja nie mogę, ponieważ na śniadanie mogę jeść tylko i wyłącznie białko. W środku jest to ładnie upieczone, więc czuję się trochę, jakbym jadła taką pieczoną, podgrzewaną jajecznicę albo omlet. To jest dobre.
A tak się prezentuje już posprzątany salon. Uwielbiam zacząć weekend w czystym mieszkaniu.
Chwaliłam Wam się ostatnio, że sama przygotowałam jogurt probiotyczny i pokażę Wam go dzisiaj. Tutaj w zasadzie dopiero co sobie go nałożyłam, bo nagrałam na stories, ale zobaczcie, jaki on jest gęsty, w zasadzie jak taki jogurt grecki. On się w 3 dni tak zgęstniał, a robiłam go z proszku, który jest żywymi kulturami bakterii i robiłam go z mleka 0,5%, żeby jak najmniej miał tłuszczu. I taki jogurt zrobiony samemu w jogurtownicy z żywymi kulturami bakterii naprawdę ma te żywe kultury bakterii i działa jak probiotyk, jest po prostu probiotykiem. Jogurty, które mamy naturalne w sklepach, są zdrowe, oczywiście jest to zdrowsza opcja niż jakieś takie owocowe, cukrzone i tak dalej. Ale jeżeli chcecie iść o krok dalej, jeśli chodzi na przykład o swoje jelita, o zadbanie o nie, to ten jogurt ja jeszcze dodałam do niego odrobinę Activize'a, żeby mieć taki lekko porzeczkowy smak, bo nie mogę dodawać owoców na programie, na którym jestem, ale mogę korzystać z suplementów, więc stwierdziłam, że pomieszam jogurt. Dużo moich znajomych na przykład dodaje kolagen do tego jogurtu. To się nazywa Beauty. Wiem, że część z Was w ogóle prosiła mnie na Instagramie o to, żebym podlinkowała Wam ten Beauty. Beauty to jest kolagen i to jest napój, który ma też peptydy kolagenowe, które nie tylko dostarczają Wam kolagenu, ale wspomagają jego produkcję. Nawet jak macie więcej niż 25 lat, gdzie organizm powoli przestaje produkować samodzielnie ten kolagen i moi znajomi na przykład kolagen dodają do tego jogurtu, dzięki czemu on ma jagodowy smak, a oni przy okazji mają porcję kolagenu i nie muszą już wtedy tego pić, więc to też jest jakaś opcja. Tak jak Wam mówiłam, jadę dzisiaj pomalować moją siostrę na studniówkę, więc muszę zapakować kosmetyczkę, żeby wziąć wszystkie kosmetyki, które nam się przydadzą. Zosia ma swoje kosmetyki, ale i tak część moich wolę wziąć. Na pewno sypki puder do bakingu nam się przyda. Tusz do rzęs wodoodporny. Ja mam taką manię zawijania wszystkiego w chusteczki albo w papier toaletowy, jeżeli to gdzieś pakuję i tak dalej. Jakby pokrowce to jest dla mnie zawsze za mało, muszę zawsze mieć to, wiecie, jakoś tak odgrodzone. Gąbeczki Zosia ma swoje. Wezmę jeszcze do konturowania na mokro i róż. Swoją drogą ostatnio kupiłam róż, pokażę Wam, jak on jest ładny. Kupiłam go z Wibo. Będzie widać? Będzie widać? Będzie widać, bo ostrzony. Słuchajcie, on ma tak śliczny kolor. Ja mówiłam Wam, że jak ja szukałam czegoś takiego, co bym mogła zrobić, żeby lepiej wyglądać, wrzuciłam swoje zdjęcia do AI i powiedziałam, zrób ze mnie najpiękniejszą wersję. I AI właśnie robiło mi mocne konturowanie i bardzo mocny róż, ale taki ciepły róż, nie taki Barbie chłodny. I stwierdziłam, AI się zna i dosłownie musiałam to samo kupić. Pędzelki mam spakowane.
Korektory ja w ogóle od lat używam i po prostu on mi się najlepiej sprawdza. Z Lovely ten korektor. Bazę matującą pod makijaż z Catrice. Będziemy ją używać tylko na powieki, żeby się lepiej trzymały. Podkład Zosia ma swój, ale na razie wezmę. Ja od lat używam podkładu z Catrice. On jest po prostu najlepszy, ma najlepsze krycie. Kosztuje jakieś 30-40 zł, coś takiego. Ja zawsze używam 20 albo 10. Jak jestem bardziej opalona, to 20, jak mniej, to 10. Paletka bronzerów. Ja używam taką, tak jak Wam mówiłam, mam jeden bronzer, jedną paletkę bronzerów do wszystkiego i starcza mi. Na razie wezmę pensetę, gdyby rozświetlacz, który jak widzicie jest już trochę zmęczony życiem. Słuchajcie, ja akurat w kwestii kosmetyków nie jestem jakimś świrem, który musi kupować nowy. I jak się coś psuje, to mi się dwa wysypały, już się nie ten i ten, ale jeszcze dwa moje ulubione są, więc... No i moja ulubiona paletka z Wibo. Słuchajcie, przysięgam Wam, nie produkują już jej. Ja ostatnio odkupiłam od jakiejś kobiety dosłownie używaną. Musiałam ją zdezynfekować oczywiście, ale tak ją lubię i uważam, że żadna inna paletka nie ma takiego ładnego pigmentu jak te cienie, że po prostu odkupiłam od kobiety. Ona tam używała chyba tylko jednego cienia, bo zobaczcie, ona jest brand new, to co już jest wykorzystane, to jestem ja, ale no dostałam chyba ostatnią na świecie tą paletkę. Okej, oprócz tego biorę takie brokatowe cienie. Swoją drogą używałam ich, jak byłam cheerleaderką. Zawsze robiliśmy takie srebrne oczy, wiecie, te cienie się tak błyszczą, że stwierdziłam, że wezmę je, może się przydadzą do takiego glam make-up. I w zasadzie to wszystko, co chyba biorę. Ostatnio kupiłam jeszcze w Action takie paski do wybielania zębów przed jakimiś wyjściami i tak dalej. Nie uważam, że powinno się stosować codziennie, tak jak tutaj mówią na pudełku, bo myślę, że to jednak trochę niszczy szkliwo. Ale na takie pojedyncze wyjścia wezmę. Może Zosia będzie chciała, nie musi, bo ma ładne białe ząbki, ale na razie wolę mieć niż nie mieć, jeżeli jest taka okazja. Okej, kosmetyczka chyba zapakowana cała. I idę spoko. I idę zrobić skincare.
Ostatnio przez masę pracy naprawdę coraz trudniej znajdowało mi się czas na to, żeby zadbać o samą siebie, a jednak sobotnie poranki to jest czas, kiedy mogę sobie godzinę poświęcić na to, żeby zadbać o swoją skórę, o swój komfort, w spokoju wypić kawę bądź jakąś wodę z cytryną i po prostu skupić się na swoim samopoczuciu.
Dzisiaj mam bad hair day, więc stwierdziłam, że zrobię sobie loki, żeby jeszcze jakieś przez 2 dni utrzymać te włosy przy życiu. Zaraz po włosach dokończam sobie pielęgnację. No i najwyższa pora iść się ogarnąć, ile można być w piżamach, więc lecę wybrać sobie jakiś wygodny outfit na dzisiaj, ponieważ spędzam sobotę w domu. Także myślę, że stanik i jakieś dresy to jest bardzo dobre rozwiązanie. I zabieram się za tygodniowy meal prep. Będąc na programie muszę bardzo uważać na to, co jem, więc żeby nie tracić codziennie czas na gotowanie, przygotowuję sobie posiłki w pojemniczkach na co najmniej pół tygodnia, jak nie na dłużej.
Zobaczcie, jakie piękne kieliszki kupiłam na promocji w Pepco. Zobaczcie, czy one nie są piękne, ten... Aj, czekajcie, wyostrzę, o. Śliczne są, tak eleganckie po prostu. Już nie mogę się doczekać, aż będę w nich wino piła. Meal prep prawie zrobiony na kilka dni. Ja teraz piję moją dzienną wersję witamin, czyli Power Cocktail. I po 15 minutach od wypicia muszę zjeść posiłek. Dzienna porcja zdrowia i lecę gotować dalej. I za chwilę muszę już wychodzić, bo lecę szykować siostrę na studniówkę i obiecałam, że będę o 14:30. Czy jestem w niedoczasie? Bardzo, bo muszę szybko zjeść. Jak nie zjem teraz, to mam opcję nie zjeść albo zjeść bardzo szybko. I w sumie nie wiem, co jest gorsze, bo w tym programie nie powinnam spożywać posiłków szybko. No ale cóż, muszę zjeść szybko i lecieć, bo Zośka będzie czekać.
Z uwagi na program nie mogę zjeść tak jak normalnie bym to zrobiła czegoś po drodze na szybko, kiedy zgłodnieję, więc zabieram ze sobą 2 posiłki oraz zestaw suplementów, żebym mogła w międzyczasie zjeść. A tutaj już jedziemy z latte autem w stronę Bojana z wszystkimi kosmetykami, jakie posiadam.
Słuchajcie, Latę, nie wiem jak ona to robi, ale ona wie, kiedy my jedziemy do moich rodziców, tutaj na wioskę, że tak powiem, no bo moi rodzice mają domek jednorodzinny, duży ogród, jest to taka miejscowość bardziej wioskowa i Latę po prostu tak uwielbia tu przyjeżdżać, tak uwielbia moich rodziców, że ona wie, nawet nie muszę jej mówić, ale ona wie, że my jedziemy po prostu do dziadków i się zaczyna panika w aucie, bo ona już chce wychodzić. I już dęba stoi, tak jak całą drogę potrafi przespać, no to sam moment, kiedy dojeżdżamy do Bojana i ona widzi te wertepy na drogach, które najczęściej są właśnie w Bojanie, no to jest panika. Latuś, jedziemy do babci i dziadka? Chcesz jechać do babci i dziadka? Słuchajcie, gaszenie silnika ręczne, to jest panika. Wychodzę. <laughs> Nie zostawię cię, poczekaj. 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 No wyskakuj, szybko, hop. Leć.
Wiedziała, że nie mogłaś bramy zamknąć?
Cześć. Nie. <laughs> No to sobie nagrałam vloga. <laughs> Late, Reksiu. Cześć. <laughs> Ale spokojnie. No, siostrzyczki jesteście. No i się pobawiły. Przyjechała i mówi, że mają, dlaczego państwo trzymacie psa? Dobra, jest ładnie. Słuchajcie, malujemy na studniówkę. Dobra, ciemny cień teraz. Do ciemnego cienia to ja lubię ten. Trochę tego ciemnego miało być na kąciku, nie? Zamknij oko. Otwórz.
I pod rzęsami dolnymi.
Zamknij. Taki brokat.
Nie.
To jest holografik.
Nie.
Dobrze.
Nie będziemy testować kosmetyków w dzień studniówki.
No wiem.
To z tym holografik to ja mam cały lakier do włosów srebrny.
Godzina 16:10. Zosia pomalowana. Poszła tylko sobie sama wykonturować nosek, bo ona woli to po swojemu robić. Fiksujemy makijaż i może Zosia się zgodzi, żebym Wam pokazała, <laughs> jak ją pomalowałam. Słuchajcie, bałagan tu jest straszny. Pokażę Wam mniej więcej, jak to wygląda. Tada! Tutaj mam całą półeczkę z kosmetykami. Oprócz tego na zlewie masa kosmetyków. I oczywiście krzesło do tego, żeby Nagrywać. Mamusia?
Gdzie jest Zosia?
A Zosi nie ma, Zosia się poprawia. Tutaj jest cały sztab stylistów i po prostu wiecie, makijażystka, fryzjerka i tak dalej. Zaraz będziemy jeszcze Zosi włosy robić. I jedziemy na studniówkę, ja zamykam bramę. Małgorzata, spokojnie. Patrzcie, już na mnie krzyczą. Miałam nie jechać, ale stwierdziłam, że muszę zobaczyć, jak moja siostra się prezentuje na tle innych dziewczyn.
Co?
Zosia, jak ci się włosy w brokacie świecą, obejrzysz się, pokażesz się? <laughs> Słuchajcie, jedziemy na... Gdzie jedziemy?
Mur. Grammy.
No tak, na nagrody Grammy.
No co, ostatnio jakiś tam człowiek dostał, który w więzieniu siedział, nawrócił się i dostał nagrodę.
To ty też, Zosia, masz szansę.
<laughs> Jeżeli ktoś taki dostaje, to każdy może.
<laughs> To mama chciała powiedzieć.
No.
Zosiu.
Nie ma, nigdy nie jest za późno.
O właśnie, Zosia, lusterko i pokaż swój make-up.
Muszę jeszcze dokończyć.
No dobra, dokończaj. My na studniówkę, Zosi, jak się czujesz?
Jej.
Już jesteś zmęczona, co?
Jak na razie staram się utrzymać.
Ale słuchajcie, zobaczcie, jak ona ładnie wygląda.
A, to jest makijażysta, która mnie
Zobaczcie te. Ja ci daję rękę, żebyś się nie wywaliła. Jej, jesteśmy! A tutaj już ja stojąca na krześle tak musiałam wleźć na krzesło, żeby cokolwiek widzieć z tego tłumu, czego się nie robi dla dobrego nagrania siostry.
Zgarniasz Zośkę, idziemy na ściankę zrobić zdjęcie, dobra?
Aha, dobra.
Natala, ty bierzesz dziadka i idziemy na ściankę, dobra?
Idziemy na ścianę. I pilnuj, pilnuj
A ja idę na ściankę.
Dobrze. Co?
Ja idę trzymać ścianę.
Plan działania ustalony.
Zrobisz mi ten filmik, skrócisz, bo ja nie mogę wstawić tego.
Tak. Jak oceniasz Zosi taniec, studniówkę i wyglądzik i makijaż?
Tak. 10 na 10.
Szanowni goście, no właśnie. Zosia, oficjalnie torebka, biżuteria, make-up pokaż, żeby nie było, że się nie postarałam.
To reklama apartu?
<laughs> Taka piękna i długa. Zosia, <laughs> życzymy ci dobrej zabawy.
Szyjna. Dziękuję. Dziękuję.
I za sukieneczkę, za wszystkie inne rzeczy.
Ale ta
Widziałam tylko jedną dziewczynę, która ma ten sam krój, tylko jest czerwony.
A gdzie to jest ten, czy tam gdzieś na...
No. Ale z bordowych sukienek u ciebie w klasie najlepsza.
Kupiliście, tak? Idź się bawić.
Idź się bawić.
Witajcie w niedzielę rano. Wieczorem poszłyśmy na studniówkę Zosi, żeby ją zobaczyć, tak jak widzieliście. I tyle trwało, że w zasadzie wróciłam do domu. Zjadłam szybko swój posiłek, który muszę według harmonogramu jeść. I pojechałam do domu i w zasadzie była 23, było tak późno, byłam tak zmęczona, że poszłam spać i nic nie nagrałam. Więc witam się w niedzielę rano, jestem już po porannych suplementach i słuchajcie, to jest mniej więcej to, co ja Wam mówię zawsze na odcinkach na Glow Upie. Zobaczcie, budzę się i nie mam na sobie grama podkładu, naprawdę, grama. Ja jeszcze nawet skincare nie zrobiłam, po prostu wstałam, wzięłam suplementy, nawet twarzy nie przymyłam rano i zobaczcie. Ja wiem, no mam jakieś pojedyncze wypryski, wiadomo, każdy coś ma, ale twarz wygląda zdrowo. Nie mam jakichś mocnych sińców pod oczami, nie mam bladej twarzy i słuchajcie, to jest efekt samoopalacza. Ja wieczorem nałożyłam samoopalacz nie tylko na twarz, ale też na szyję i na ręce, jak widać. Na rękach trochę lepiej złapało, ale dlatego właśnie polecam Wam samoopalacz, bo zobaczcie, ja bym mogła w tym momencie nałożyć korektor tu i na te dwie kropeczki, co tutaj mam. I ja bym była ready do wyjścia tak naprawdę. Może podmalując trochę rzęsy, ale byłabym ready do wyjścia. Nawet tak bym mogła wyjść i nikt by się mnie nie pytał, wszystko okej, nie jesteś chora? No, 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 bo tak często się mnie pytali, jak byłam taka blada i w ogóle. Więc jeśli zastanawiacie się, czy samoopalacz to jest dobry pomysł, to macie tutaj żywy przykład.